Nazywam się Giovanni Rizzo. Pochodzę z Włoch, z małego miasta Arenzano, gdzie od dziecka kochałem się modlić przed figurką Dzieciątka Jezus z Pragi. <laughs> I kiedy zostałem salezjaninem, pomyślałem, zabiorę tę figurkę ze sobą, może kiedyś pomoże mi w pracy. W tysiąc dziewięćset czternastym roku wysłano mnie na misję do odległej Kolumbii. To była długa podróż statkiem, przez ocean, w nieznane. Trzymałem moją maleńką figurkę w dłoniach i szeptałem: Jezu, prowadź mnie. Najpierw pracowałem w Barranquilli. Chciałem zbudować kościół. Ale ludzie byli bardzo biedni. Wracałem od domu do domu i prawie nikt nie mógł dać nawet grosika. Czasem myślałem, Panie Jezu, jak ja to wszystko zrobię? I wtedy wydarzyło się coś, czego nigdy nie zapomnę. Podczas modlitwy zobaczyłem Jego. Dzieciątko Jezus, żywe, stojące z otwartymi ramionami. A ono powiedziało do mnie: weź mnie ze sobą, będę ci towarzyszył. Od tamtej chwili wiedziałem, że nie jestem sam. Minęły lata. Zostałem wysłany do innego miasta, a potem, w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, trafiłem do Bogoty, do bardzo biednej dzielnicy, którą dziś nazywamy dwudziestego lipca. Przybyłem z pustymi rękami, ale z wielką nadzieją, bo obiecałem Jezusowi, że zbuduję mu dom. I wiecie co? Kościół zaczął rosnąć tak szybko, że ludzie mówili: to cud, dzieciątko naprawdę mu pomaga. Tuż przed konsekracją kościoła poszedłem do małego sklepiku o nazwie El Vaticano. Tam zobaczyłem figurkę Dzieciątka Jezus, ale z ciężkim krzyżem na plecach. Powiedziałem sprzedawcy: co to, taki mały i już ukrzyżowany? Zdejmij ten krzyż, a kupię figurkę. Zrobiono to, a ja kazałem wyrzeźbić u podstawy słowa Yo reinaré, będę królował. Zabrałem figurkę do kościoła i od tego dnia zaczęły dziać się rzeczy niezwykłe. Ludzie modlili się, otrzymywali łaski, przynosili dziękczynne wota. Dzieciątko stało się znane w całej Kolumbii. Do końca życia rozdawałem ubogim chleb, a dzieciom czekoladę. Bo wierzyłem, że miłość dzieciątka trzeba rozdawać tak, jak ono samo się daje, hojnie, z radością. Dziś mówię wam to samo, co usłyszałem wtedy. Weź mnie ze sobą, będę ci towarzyszył. Dzieciątko z Bogoty, dzieciątko z nieba, przychodzi także do was, do waszych domów, szkół, rodzin i serc. Otwórzcie serca tak, jak zapalacie mu swoje lampiony, a zobaczycie, że on naprawdę będzie królował, tam, gdzie jest kochane.